Hejka, tu Aliska. Dzisiaj jest ciepło na dworze, więc zrobimy sobie lody bananowe. Dzień wcześniej pokroiłam banany i włożyłam do zamrażarki na noc. Dzisiaj będą nam potrzebne tylko dwa składniki, czyli jogurt grecki i pokrojone, zamrożone banany. Rączki czyste, bierzemy się do pracy. Do swojego blendera wrzucamy zamrożone, pokrojone banany, jogurt grecki, 2 łyżki na jednego banana. Ja daję 6, bo mam 3 banany. Teraz będzie głośno. I mamy lody. Wyszły nam fantastyczne, zdrowe lody, ale ja dorzucę coś niezdrowego. Smacznego!